Siema, siema widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Legend of Keepers. Lecimy, kurczę, z naszym czarownicą, z naszymi żywiołakami, z naszym oddziałem właśnie tutaj. Mamy pułapkę albo artefakt do wyboru, co chcemy. Artefakt raczej chcielibyśmy mieć. No, fajna sprawa. Więc idziemy, idziemy, widzowie. Tak jest. Pędzimy, pędzimy otrzymać artefakt za obronę lochów. Więc, co my tu mamy? Mamy gościa z przodu, który wszystkie odporności ma zwiększone o piętnaście i bije z przodu lód. Ten bije z przodu ogień, z przodu lód i na początku każdej walki zadaje siedemnaście z najmniejszą odpornością na lód i odporność na efekt trucizna. I od lodu na wszystko. Na początku pierwszej walki losowo przemieszcza wszystkie potwory. A... Dobra. Zrobimy tak, zrobimy tak. Damy przeklęty pryzmat mocy. I teraz tak. Odporność na lód by się przydała. Naprzód, ale tu jeszcze od ognia będą lane obrażenia. No tak to czasem jest. Że od ognia też. No. Dobra, dobra. Ten gościu pójdzie tu, ten pójdzie tu. I ten gościu pójdzie tu. A... Dobra, dobra. Potwierdzamy, tak jest. Teraz tutaj dajemy lodowy podmuch. Chyba nie, bo mają duże odporności na lód. A na truciznę też mają spore, ale na... A pancerz? Pancerz mają malutkie. Dobrze, damy piłę tarczową, tak? Tak właśnie, tak właśnie zrobimy. Odporności na ogień, tylko ta ma dobre odporności na ogień. Dobra, na ogień dobre odporności. Tu mamy każdego gościa. Każdy gościu tutaj ma słabe odporności na lód. Dobra. I zrobimy tak. O tak. I lecimy teraz tak, w ten sposób. I zaczynamy naszą przygodę, widzowie. Właśnie w tym momencie będziemy w-, zmierzać się z, z wszystkimi pierwszymi bohaterami, którzy odwiedzają nasze lochy. Tak jest. Zefirek. Albo to. Przód. Sirocco. Albo to. O kurczę, jakie obrażenia od wiatru. Normalnie dajemy to. Tak jest. No.
Kurczę, zarąbiste. Mroźny cierń albo stalaktyt. Stalaktyt damy, tak. No, zmniejszymy ten. Odporność, tak. Tu odporności się nie opłaca, to, to walniemy od razu. Aha, to jest ten, zmniejsza zadawane obrażenia. Dobrze, zmniejszymy zadawane obrażenia. Żeby naszemu gościowi od wiatru tak nie walnął. Ewentualnie. Chociaż i tak walnie widzę chyba. Chyba, chyba i tak walnie. Tu zmniejszona szybkość jest niestety, dobra. Tu zmniejszymy, y, zwiększymy otrzymywane obrażenia, tak. No, no. I tutaj już, już damy mroźny cierń, tak jest. Potężne obrażenia wlatują. O to właśnie chodzi, no, no. Tu jeszcze bardziej od odporności na lód też dalej, kurczę, nie ma pięknej. Także lejemy go dalej, ile się da, tak. Dobra, tu będzie już zlany. Dobra. I tu już, tu już wykończony zostanie, tak jest, o to chodzi. Już został wykończony. Tu już zginiemy prawdopodobnie od tej, od tej gościówki. Yy, przy następnych otrzymanych obrażeniach, dlatego zadamy jej jak największe tylko się da obrażenia, tak jest. I tu już koniec. Myślę, że bardzo ładnie sobie poradziliśmy, no, no. Tu damy sobie zaczarowane nasiona. Tak jest. Myślę, że to będzie najlepszy ruch, jaki możemy zrobić. No, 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 no. Dobra. I teraz tak, piekielny pocałunek albo to. Trucizna, tak jest. A nie, ona ma odporność na truciznę. Oj, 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 no dobra. Prześladowanie albo... Tak, prześladowanie damy. O tak, i zamieniamy się w drzewca. Korzenie? Czy chcemy dać korzenie, czy chcemy trujące liście? Trujące liście zadają, zadadzą jej, jej też obrażenia, ale trucizny już nie nałożą. No dobra, no niech będzie, niech będzie. I tutaj kula magmy. Inferno albo iskra. Kula magmy. Tak jest. Korzenie? Czy trujące liście? Trujące liście oczywiście, no. Tak jest, jak najwięcej obrażeń trzeba zadać. I znowu trujące liście? Nie, korzenie, tym razem korzenie pięknie, ładnie. No kurczę, widzowie, piękne zagranie z naszej strony i mamy do wyboru tak. Piwo trollowe, potwory umieszczone z przodu. Mają minus pięćdziesiąt punktów szybkości, za to pięćdziesiąt procent pełnego życia. Plus pięćdziesiąt procent pełnego życia. Wow! To piwo trollowe to jest bardzo ciekawa sprawa, no.
Tu mamy kapsułę z ciekłym azotem. Obrażenia od, od lodu zadawane przez ataki potworów biorą pod uwagę odporność na ogień celu. Eee, o ile jest niższa niż jego odporność na lód. Co? Obrażenia od lodu zadawane przez ataki potworów biorą pod uwagę odporność na ogień celu, o ile jest niższa niż jego odporność na lód. Aha, no dobra, fajna sprawa. A tu mamy demoniczny wisior. Gdy jakiś demon zostanie pokonany, nakłada na wszystkich bohaterów pięć poziomów efektu przerażenie. Kapsuła z ciekłym azotem brzmi zarąbiście, tak samo to piwo trollowe. Weźmiemy, weźmiemy kapsułę z ciekłym azotem, bo mamy dużo gości, którzy właśnie biją obrażenia od ognia. Na przykład tutaj ten gościu, tu ten gościu, ta, ta. No super sprawa, super sprawa, no. Czterech typków, dobra. Tutaj Gandalf pójdzie tu, tu to, tak. I teraz wyjmiemy jeże nasze, nasze jeże. Najlepsze, tak. Teraz pójdziemy tak, gdzie inżynier, trener czy handlarz? Pójdziemy do trenera, oczywiście ulepszymy naszych ziomków. Yy, Minadrim możemy ulepszyć, albo jeży możemy ulepszyć. Albo tego gościa jeszcze możemy ulepszyć. Yy, może ulepszymy Minadrim. To tak, jak ulepszymy Minadrim, to to się polepszy, to się polepszy. Gdy żywiołek z ziemi zostanie pokonany, nakłada na wszystkich bohaterów dwa poziomy efektu trucizna. Będzie miał więcej H P i więcej obrażeń. Wytrenujemy, tak jest. I teraz ma, zadaje więcej obrażeń, nakłada cztery poziomy efektu podatność na naturę, tak. Tu trzy, trzy trucizny, sto sześćdziesiąt H P, pięćdziesiąt obrażeń. Dobrze, bardzo dobrze, bardzo, bardzo fajnie, bardzo ładnie. Dobra, teraz pójdziemy na zdarzenie. Wow, moloch. Nie mamy kasy. Nowy nabytek. Odwiedził cię łowca talentów i zaproponował kandydata, którego znalazł na rynku pracy. Chcesz go zatrudnić? Niestety nie możemy, bo nie <laughs> mamy kasy. To jest piekielny strażnik. Ja nie mogę, ale jaja. To teraz może pójdziemy tutaj na ćwiczenia? Nie, na zdarzenie sobie pójdziemy znowu. Makulatura. Czy przyjmiemy? Żeby zwiększyć morale? Nie, absolutnie. Nie przyjmiemy. Sanktuarium chcemy potępić jakichś poszukiwaczy? Chyba nie. A może? A może delegacje? Czempioni będą, to może ich by się przydało, kurczę. Przydałoby się. Dobra, idziemy na sanktuarium. Kara. Musimy wybrać jakąś karę. Kara trzy krwawienia albo kara pod, podtrzymuje więcej obrażeń.
Otrzymuj więcej obrażeń, podatność. Chyba weźmiemy karę na obrażenia. Potwierdź. Tak jest. Będą męczyć się z nami bardziej. Tak, o to chodzi. Dobra, dobra widzowie, no to tak. Jak my to chcemy zrobić? Myślę, że chcemy, jeżeli mamy jak najwięcej obrażeń zadać, to myślę, że chcemy zrobić tak. Na lewo damy jak najmocniejszych naszych gości. Może tego też? Eee, zmęczenie. No chyba tak zostawimy. Tak myślę. Że, może, że możemy zostawić, no. Dobra. I idziemy na czempionów. Pięknie, ładnie. O tak. No, no. Więc teraz tak, tutaj mamy gościa. Gdy arcymag zostanie zaatakowany, zyskuje dwa poziomy efektu tarcza płomieni. Odbija trzydzieści pięć procent otrzymanych obrażeń jako obrażenia od ognia. Gdy arcymag zabije jakiegoś potwora, zadaje wszystkim potworom, dwa, potworom dwadzieścia osiem punktów obrażeń od lodu. On nakłada, zabi-, zadaje obrażenia od lodu, tutaj obrażenia fizyczne, unika pierwszej pułapki i obrażenia od ognia na, ty, na, na przód, na tył i na przód. Na początku każdej walki zadaje, dobra, od lodu. Yy, to my, to my chcemy chyba zmniejszyć odporności na ogień. Myślę im, jak najbardziej się tylko da. Odporność na żywioły, tak. I tutaj teraz masakrę trzeba zrobić. Największą, jaką tylko można. Na ogień, odporności, dobra. Ech, ech, ech. Damy tego tu. Tego tu. I tego tu. Dobra. Elegancko, no, elegancko. Tutaj mamy pancerzy dużo. Damy, damy, kurczę, to. Truciznę, tak. I tutaj, i tutaj. O, lodowy palownik zyskuje ileś tam ten siły. Eee, dobra. A tutaj, kiedy ziemisty otrzymuje obrażenia, wszystkie potwory z bieżącej grupy. To damy go tu, tutaj damy tego i tutaj damy to. Tak jest, tak jest, widzowie, tak jest. No. I kontynuujemy, lecimy, kurczę. Miazgę zrobimy normalnie jeżami. Jeże są koks. Jeże, jeże to koksy, no. Jeże to koksy.
Okej, okej, takie rzeczy tam. No. Hmm, hmm, hmm. Ha, ha, ha. To tak, najpierw prześladowanie, pięknie, ładnie. Zwiększamy nieprzyjemne rzeczy. Kula magmy. Na tył. Inferno na wszystkich. Albo iskra naprzód. Przeskakuje na bohaterów pod wpływem efektu podpalenie. Damy inferno na wszystkich, tak. Żeby wszystkich podpalić, tak jest. Grzęzawisko. Albo krzemienne odłamki. Ym, damy krzemienne odłamki, tak, tak, no, no. Tak jest. Tutaj już giniemy, tak. Tu damy prześladowanie albo to. Nie, prześladowanie damy. Tak. I teraz tym normalnie możemy iskrę dać. Wow, patrzcie na to, widzowie. Zamiast to możemy iskrę. I sześćdziesiąt na wszystkich. No super sprawa, no. Także użyjemy iskry. Czy co to jest? No. No kurczę, bardzo dobrze, bardzo dobrze o to właśnie nam chodzi, żeby tak właśnie się działo. I teraz tutaj możemy kulę magmy wysłać gościowi. Tak. I on już, no kurczę, już na pierwszym stage'u pięknie, ładnie, no cudownie, bardzo ładnie widzowie, to o to chodzi. Minus trzydzieści punktów morali nakłada cztery poziomy efektów wyciszenie. Bohaterowie nie mogą używać umiejętności. Ciekawa sprawa to jest. Bardzo fajne to może być. A takim nakładają zmęczenie. Jeden poziom efektu zmęczenie za każde brakujące dwadzieścia pięć procent morale. Morale celu. Przeklęta dusza. Gdy jakiś demon zostanie pokonany, nakłada na wszystkich bohaterów trzy poziomy efektu podpalenie. Chyba nie chcemy. Chyba weźmiemy knebel. Chyba tak. No, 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 no. Dobrze, damy knebel. Kontynuujemy. Teraz wejdziemy sobie tutaj. Damy tu teraz Gandalfa tutaj, proroka tutaj i Lolunia tutaj. On jest drzewcem. Dobrze. Dobrze, dobrze. I pójdziemy sobie na trenowanie. Co my tu możemy wytrenować? Żywiołaka już nie możemy bardziej wytrenować. Minadrim możemy niby, ale no nie pozwala nam. Nie pozwala. Yy, dobra. Gandalfa możemy wytrenować, albo jego trening kosztuje krew i złoto.
dziesięć, dziesięć, dziesięć i przód. Fajna sprawa. A tutaj obrażenia od lodu piętnaście, dziesięć, trzydzieści. Myślę, że żywiołaki ogólnie bym chciał trenować. Tak myślę. Kiedy ziemisty palownik zostaje pokonany, wszystkie potwory z bieżącej grupy zyskują dwa poziomy efektu ciernie. To będzie zwiększone, no. Ha, ciekawe, ciekawe. Ale chyba Gandalfa ulepszymy, no. Żeby był jeszcze mocniejszym żywiołakiem. Chyba tak. Wytrenujemy go, tak.
Connection lost.
I tutaj mamy tak. dwadzieścia cztery i on tu osiemdziesiąt od wiatru. Wow, osiemdziesiąt punktów obrażeń od wiatru. I żywiołak wiatru wpływa na te jedno, yy, wpływa tą zdolnością na bohaterów wolniejszych od tej, od tej jednostki. Czyli wszyscy, co będą mieli szybkość mniej niż sto, będą otrzymywać osiem tych. Kurczę, no świetna sprawa. I tutaj możemy jeszcze podatność na wiatr nałożyć i to będzie miazga prawdopodobnie, widzowie, bardzo dobrze. Plądrowanie, delegacja. Myślę, że możemy pójść na plądrowanie jak najbardziej. E, tutaj ochotnicy, uwolnij potwora i znajdź potwora. Tych trzech wyślemy. Uwolnij potwora i ochotnicy plus jeden do tego. Myślę, że sobie damy tutaj to. Uwolniliśmy Giligicha, gargulca. Jeszcze mamy plus jeden do motywacji. Bardzo dobrze, no. E, także to jest bardzo dobra sytuacja. O, to jest zwykły gargulec, po prostu, po prostu gargulec, no dobra. I co my tu jeszcze mamy? Tre- do trenera nie pójdziemy, ale na zdarzenie jesteśmy w stanie pójść. Y, plus pięć do wszystkich odporności władcy, jeżeli poświęcimy historię pierwszego poziomu. Oczywiście, że poświęcimy. Tak jest. I teraz patrzcie na to. Tu będzie szkolenie, widzowie, i ono będzie trochę kosztować. I może nam ulepszyć jakiegoś dziada w sumie tak naprawdę. Wiecie, o co chodzi. Inżyniera nie wiem, czy byśmy chcieli. Zobaczymy. Tu Minadrim odłożymy, żeby się tamten wszystko dobre działo. E, co my jeszcze możemy zrobić? Możemy tutaj tu chyba dać to, tak. Tak myślę. Podatność na lód, na ogień, cuda niewidy, od wiatru. Może jakoś tak zrobimy? Myślę, że tak zrobimy. Weterani. Dużo golda. Kto daje dużo golda? Wszyscy oprócz weteranów, bo weterani dadzą artefakt. Premia władcy może być spoko, albo pułapka. Może na... Może pójdziemy po premię władcy zamiast na weteranów. Co? Artefakt by dali weterani. Myślę, że na razie nie potrzebujemy artefaktu, a premia władcy może być git. No.
Więc pójdziemy sobie właśnie po premię władcy. O tak. No to teraz tak. Gościu bije obrażenia od lodu na przodzie. Naturalne po wszystkich. Odporność na czary władcy. I, na, i od wiatru na, na tył. Utrata morale zwiększona. Zmniejszona znaczy się i po prostu morale. Dobra. Lód, przód, naturalne wszystko i wiatr tył. Wiatr tył. Kto ma odporność na wiatr? Ten gościu ma odporność na wiatr. Naturalne wszystko. I lód przód. Lód przód. No. No tak, lód przód. Ach. Chyba tak zrobimy. Tak chyba trzeba zrobić. Chociaż, kurczę, ma malutko H P Lolunio. Taki lekki drzewiec, kurczę, to jest. Gdy drzewiec zostanie pokonany, on nakłada na władcę dwa poziomy efektu ciernia. Obrażeń naturalnych zadaje. Na i ten. Dobra. Taki dziwak to jest trochę. Truciznę będzie nakładał. No dobra. Lecimy. Lecimy tak, w ten sposób z tym, no. Tu damy knebel, żeby wszystkich wyciszyć, tak. Tutaj damy lodowy podmuch, albo co my tu możemy dać, jak nie lodowy podmuch? Nie, lodowego chyba nie damy. Pryzmat. Przeklęty pryzmat damy, tak. Tutaj damy Gandalfa na tył. Bardzo dobrze. Gościa, co bi, co o, o lód ma, ten naprzód damy. Odporność. No chyba, że jeża? Eee, dobra, czyli proroka dajemy naprzód, a tego dajemy do środka. Jeż fajny, kurczę. I potwierdzamy.
I'm waiting for
No oni nie przejdą już drugiego, drugiej naszej ściany potworów. Nie ma szans, żeby to przeszli. Według mnie. No. Dobra. Prześladowanie. Zwiększamy otrzymywane obrażenia. Tak jest. No, no. Inferno. Myślę, że Inferno. Tak jest. Inferno. O kurczę, zdjął z, zdjął z wszystkich. No dobra.
Zdjął z wszystkich. Tu zwiększamy podpalenie, tak jest. O kurczę, o nie! Ale dostał w japę. No tak to czasem jest, że się dostaje w japę. Ale oni już pół H P nie mają, dobra. Tu wyciszeni zostaną. <coughs> O tak! O tak, bardzo dobrze. Odporność na czary władcy ma ten w środku. Yy, następna ta grupa nie. Magiczny chruśniak. Myślę, że zrobimy tak. Podatność na żywioły już zwiększymy. Tak, no, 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 no. I tu zaczynamy walkę z nimi. Dobrze, dobrze. Zefirek. Albo Ostrze Wiatru. Albo Sirocco. Myślę, że możemy Zefirek dać. Tak. Ha, pięknie, ładnie. Tak jest, o to chodzi. Tu walniemy mroźnym cierniem, tak. I teraz zamrożone kolce. Pyk. Tak jest. I tutaj ostrze wiatru. Chyba tak, chyba musi wlecieć. Albo Zefirek znowu. Nie. Tym razem wleci już ostrze wiatru. Bo nie potrzebujemy tego. Ten gość już zginie praktycznie, nie? Bardzo dobrze. Stalaktyt, tak. Takie coś. I tutaj jeż pięknie, ładnie. Leje. I tu jeszcze Gandalf Sirocco dobije. O tak, bardzo dobrze, widzowie. Piękna, piękna akcja z naszej strony. Teraz możemy tak, magiczny chruśniak. Możemy więcej H P albo zamarzniętą różę, która będzie poz-, pozwoli nam zadawać więcej obrażeń. Myślę, że obszarowy, że lepiej, fajnie by było właśnie te czary władcy, czary ulepszać, bo żeby nie dopuszczać właśnie wrogów do nas, żeby i załatwiać ich tuż przed. Dobra widzowie, mam nadzieję, że się wam podobał odcinek. Jutro, jutro się widzimy w następnych odcinkach, a tymczasem trzymajcie się. Siema!